Witajcie w filmie na temat najlepszych suplementów dla poprawy odporności. Zaczniemy od podstawy podstaw, czyli oczywiście witamina D trzy, tutaj w takiej dawce forte, czyli cztery tysiące jednostek. Standardowo dla każdego w Polsce zalecana jest dawka dwa tysiące jednostek witaminy D trzy, szczególnie w okresie jesienno-zimowym, ale tak naprawdę i przez cały rok, bo często te niedobory witaminy D trzy występują nawet w okresie letnim. Witamina D trzy tak naprawdę wpływa na mnóstwo rzeczy, na odporność, na gospodarkę wapniową, na gospodarkę hormonalną, na samopoczucie, na nastrój i niedobory witaminy D trzy są częste i dodatkowo powodują naprawdę szerokie objawy. Z witaminą D trzy oczywiście nie jest tak, że im więcej, tym lepiej, jak z każdym właściwie składnikiem witaminowym, mineralnym i tak dalej. Tutaj te cztery tysiące, ewentualnie może dziesięć tysięcy jednostek w okresie infekcji możemy stosować, ale raczej możemy się skupić na tych dawkach rzędu dwa do czterech tysięcy jednostek, tak żeby nasz poziom yy, witaminy D trzy, dwadzieścia pięć O H D trzy we krwi utrzymywał się na poziomie około czterdziestu do pięćdziesięciu nanogramów na decylitr. Większe dawki, moim zdaniem, szczególnie długofalowo nie są potrzebne. Witamina D trzy podstawa, jej niedobory będą na pewno upośledzać działanie naszej odporności. I tutaj warto w przypadku właśnie witamin jeszcze wspomnieć oczywiście o witaminie C, która pewnie najczęściej przychodzi do głowy, jeżeli chodzi o wsparcie odporności. Jednak witamina C wcale nie ma dobrych badań, jeżeli chodzi o to, żeby stosowanie witaminy C zmniejszało ryzyko infekcji czy skracało czas przeziębienia. Tutaj właściwie wykazano tylko, że u zawodowych sportowców czy sportowców mocno obciążonych sport, no, treningami witamina C może zmniejszać ryzyko infekcji górnych dróg oddechowych. U takich standardowych, zdrowych osób nie trenujących tak ciężko raczej witamina C w suplementacji nie będzie miała mocnego wpływu na odporność. Dodatkowo witaminę C dosyć łatwo można dostarczyć w diecie. Następna kwestia też znowu jeszcze z witaminowo i mineralnych, yy, witaminowych i mineralnych składników, czyli tych podstaw, to jest cynk tutaj w postaci takiej chelatowanej, czyli bardzo dobrze wchłanialnej. Cynk ma naprawdę mocny wpływ na odporność, niedobory cynku będą tę odporność osłabiać i cynk jest tym, co w przypadku infekcji, problemów właśnie no, z odpornością, stosuje się go większe dawki. Tutaj poleca się nawet w przypadku infekcji do stu miligramów, czyli jak widać sześć kapsułek takich tabletek cynku można stosować w przypadku infekcji do dwóch tygodni maks, bo też oczywiście nie należy takich dawek stosować na co dzień. Cynk bardzo mocny wpływ po prostu ma na odporność. Tutaj też może on być stosowany czasem z miedzią, ale to już zależy od preferencji na pewno, czy tam naszych indywidualnych niedoborów, ale cynk na pewno jeden z najbardziej znanych składników takich właśnie wpływających na odporność. No i dalej już przechodzimy do takich nie witamin, nie składników mineralnych, bo to oczywiście też moglibyśmy powiedzieć, że B-kompleks czy jakieś inne witaminy, składniki mineralne, witamina K dwa wpływają na odporność, ale te są po prostu najlepiej przebadane, a teraz już przechodzimy do suplementów niewitaminowych, nie składników mineralnych.
Olej z nasion czarnuszki, bardzo fajny suplement, o którym dosyć często też mówię. Najbardziej znany tak naprawdę ze swojego korzystnego wpływu na pracę tarczycy i w chorobie Hashimoto. Jednakże olej z nasion czarnuszki zmniejsza stany zapalne i naprawdę jest w stanie poprawić naszą, działanie naszego układu odpornościowego. Tutaj takie dawki na przykład dwie razy, dwa razy po jednej kapsułce, tej takiej dużej tysiąc, tysiąc miligramów, naprawdę fajnie zmniejsza stany zapalne i może wesprzeć naszą odporność. Tutaj jeszcze z takich suplementów ziołowych, zanim przejdziemy do ziół, warto wspomnieć o jeżówce, czyli echinacei, która też bardzo dobrze jest przebadana pod względem odporności. Akurat jej w ofercie Aliness nie ma, ale na pewno bardzo fajny suplement. Następnie mamy czagę. Yy, tak naprawdę możemy tutaj omówić oba grzyby, czyli chaga i reishi. Chaga, yy, wsparcie odporności, zmniejszenie yy, stanów zapalnych, taki korzystny wpływ właśnie na, na układ odpornościowy. No i w szczególności z grzybów właśnie reishi, które wpływa bardzo fajnie, modulująco, regulująco na układ odpornościowy i który w infekcjach naprawdę jest stosowany bardzo często. Reishi ma naprawdę bardzo mocny wpływ na odporność. Jest to grzyb, który rzeczywiście z tą odpornością jest najlepiej przebadany. Oprócz tego on wycisza, uspokaja, może poprawiać jakość sen, snu, więc jak mamy jakąś infekcję, przeziębienie, po prostu gorzej się czujemy, to reishi naprawdę, naprawdę może pomóc i to jest jeden z takich naprawdę najlepszych suplementów, które jakbym miał wybrać z takich, które mają bardzo dużą skuteczność i które rzeczywiście jakieś efekty dają, to prawdopodobnie byłby to reishi, bo naprawdę badań nad wpływem reishi na układ odpornościowy jest mnóstwo i jest naprawdę, naprawdę skuteczny, więc reishi myślę, że taki najskuteczniejszy, bardzo fajny grzyb, więc tak wyglądają suplementy, które mogą poprawić Twoją odporność.